Tegoroczna zima poskąpiła nam mrozu i śniegu. Jedni się cieszą, drudzy smucą. A co o tych warunkach sądzą nasi ptasi przyjaciele? Nie da się ukryć, że ptaki reagują na zmiany klimatu i cieplejszą pogodę. Łagodna zima wpływa na wiele aspektów ich funkcjonowania. Dotyczy to na przykład okresu lęgowego.
Zdarzył się już w styczniu e, przypadek, e, gdzie samica kosa zaczęła wysiadywać jaja, więc no jest to ewenement.
To nie jedyna sytuacja, która zaskoczyła ornitologów. Skutki ciepłej zimy widoczne są również w ptasiej migracji. Osobniki, które powinny odlatywać na południe Europy, często zostają w naszej strefie bądź udają się znacznie bliżej niż mają to w zwyczaju.
Coraz częściej obserwujemy zimujące u nas w północnej, w północnej Polsce zimujące gęsi, tak? To jest nowość w świecie ornitologicznym. Do tej pory gęsi raczej zimowały, na, jeżeli już to na, na zachodzie kraju.
W okolicach Bożego Narodzenia, dokładnie nawet w dniu Wigilii, tu nad Muzeum Przyrody pojawiły się pierwsze żurawie, potem zaczęły dolatywać kolejne.
Jak przyznają ornitolodzy, łagodna zima niesie ze sobą krótkotrwałe konsekwencje. Co więcej, nie zawsze muszą być one dla ptaków negatywne. Kierownik Muzeum Przyrody w Olsztynie Marian Szymkiewicz uspokaja, że gatunki, które w zimowych miesiącach spotykamy na co dzień, dobrze zniosły tegoroczne warunki.
Chociażby sikory, ale także zimujące u nas nad, nad rzekami zimorodki. Wszystkie przezimowały, dla, dla, dla nich wszystkich zima była bardzo sprzyjająca.
Wiele osób zastanawia się, czy o tej porze widok bociana i żurawia powinien być niepokojący. Otóż nie. Podobnie jak w ubiegłych latach oba gatunki zaczynają się u nas pojawiać właśnie w marcu, a żuraw może urządzać sobie spacery po polu znacznie wcześniej.